Dzisiaj witam <laughs> serdecznie ze mną z drużyny.
Piotrek Czapran. Lumi Shot Bar.
Z tej strony kłania się Oskar Wójcik. Piotrek, notujecie znakomite wyniki w tym sezonie. Można powiedzieć, że rewelacyjnie weszliście w sezon. Pochwal się.
Tak jak najbardziej. Tak jak zawsze zaczynaliśmy, tak teraz też zaczęliśmy. <laughs> Od 3 porażek, jednego remisu jest git, nie?
A ten remis w którym spotkaniu był?
Z animatorem to był chyba trzeci wynik, trzeci mecz nasz.
A to tak bardziej niechcący?
Nie, no tam. Nie chcieliśmy ich skrzywdzić, mówię, a damy im jeden punkt, to tak zrobiliśmy, nie?
A jeszcze teraz gracie dzisiaj z Maximusem. No oni dosyć efektownie, efektywnie grają, jak rozumiem, tu wynik też jest przesądzony.
No nie, no nie, póki piłka w grze. Nie, no dzisiaj nie odpuścimy. Dzisiaj zebrałem ekipę, mamy chyba nawet ze dwóch na zmianę, więc jest okej.
A powiedz, jakie są wasze plany na ten sezon? Czy wy zlądujecie w czwartej lidze, czy jak zwykle w połowie sezonu nastąpi takie olśnienie i do góry?
My tak mamy, my tak mamy. Przychodzi taka faza, że 3, 4, 5 meczy jest do przodu, później znowu jest spadek formy, no ale co można chcieć od chłopaków, co mają 40-50 lat prawie, nie? To
No bo ja tak właśnie pomyślałem, tak patrząc na ciebie, że waga to się powoli rozpędza po prostu w trakcie sezonu.
nie, no co to, waga spada. Waga po covidzie spadła, <laughs> więc jest okej. Nie, forma jest, wszystko jest, no ale Pesla się nie oszuka, nie, więc...
Nie ma litości, jeżeli chodzi o wiek, rzeczywiście. Ale jesteście doświadczoną drużyną, jak mniemam, zostaniecie w trzeciej lidze, bo zawsze gdzieś tam nadrabiacie w trakcie sezonu, a tak już na poważniej. Kto teraz pełni tą rolę lidera w waszej ekipie, kto ciągnie zespół?
Kto ciągnie? No ogólnie taki mam wyrównany zespół. Jest Adam Miszczykowski, ściągnięty teraz z Juszkowa, mój podwładny w klubie. No 7 asyst mam, więc jest okej. Mój brat Maciek, który nie chciał <laughs> wywiadu, 5 bramek.
Wstydliwe.
Tak, 5 bramek i tak spokojnie. No mamy ekipę taką, z którymi się cały czas ruszamy od kilku lat, więc dla nas to jest zabawa, dodatkowa forma ruchu i tego się trzymamy. Wynik jest jakby drugą częścią, drugą stroną medalu, ale wiadomo, w każdym meczu walczymy o wynik. Jak sił starcza, to coś wychodzi, jak nie, no to nie płaczemy z tego powodu, tak?
Wiem, że jesteście jedną z taką z ekip, które właśnie przychodzą się dobrze bawić i spędzić ze sobą czas. To jest na pewno fajne i my zawsze propsujemy takie ekipy, które w ten sposób podchodzą do tematu. Powiedz mi jeszcze, jak wyglądają twoje statystyki w tym sezonie?
<laughs> Jedna bramka, jedna asysta, starczy. <laughs> Starczy, spokojnie. Nie, no jeszcze mamy ten 8 meczy, 9 meczy, to tam jeszcze coś się pewnie ukuje, coś się poda, więc spokojnie. Ja tam jestem na defensywie, więc co będzie do przodu, to będzie ok. Są inni młodzi od strzelania bramek, więc niech oni biegają, niech oni się wykazują. Tak. U nas, żeby było z tyłu, <laughs> najmniej.
A powiedz na zero z tyłu. A powiedz mi jeszcze takie pytanie na zakończenie. Kogo typujesz na mistrza PL3 w tym sezonie? Jak sądzisz? Widać, że filtry się uzbroiły bardzo mocno.
No filtry się uzbroili, filtry zawsze co roku miały ekipę. Jak Piotrek zebrał ludzi i przychodzili na mecze, no to tam zawsze coś prezentowali. No myślę, że <laughs> Labanda, <laughs> filtry i myślę, że cały czas Ego, bo to są trzy takie zespoły, które myślę, że najbardziej wyrównany skład, najbardziej taki, który przynosi skutki. Grają dobrą piłkę, więc to są cały czas chłopcy, którzy biegają gdzieś tam w klubach na poziomie trzeciej, czwartej ligi, więc myślę, że z tych trzech zespołów na pewno będzie zwycięzca PL3.
Ja jestem ciekawy jeszcze w ramach walki o podium postawy Intumu i Leśniewskiego, bo tam też grają fajni gracze, szczególnie że w Leśniewskim młoda ekipa.
Tak, no bo to są chłopaki chyba tam z Osic, z Przyłek gdzieś tam z tych okolic. Ale no nie wiem, dzisiaj jest mecz chyba Intum, tak? Gra z Lambandą.
Chyba tak.
Tak, więc zobaczymy, co będzie, nie? No, bramkarz Piotr <laughs> Kowalski, Piątkowski powiedział, że będzie do przodu, więc trzymam go za słowo, nie?
Jak w słynnym filmie Chłopaki nie płaczą, wszystko się może zdarzyć.
Tak, jak najbardziej. Wszystko się może <laughs> zdarzyć. No.
Mecz nadchodzi, Piotrek, nie będę cię trzymał. Powodzenia i do zobaczenia.
Nie dziękuję. Do zobaczyska. Dzięki serdecznie.